Kolejny mecz Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery przed nami. Dziś pojedynek ćwierćfinałowy Serbia-Francja. Zapraszam serdecznie. Niewątpliwie nie zabraknie emocji w tym spotkaniu. Oczywiście faworytem reprezentacja Francji, która mimo że w fazie grupowej nie prezentowała niczego szczególnego, to przebrnęła także i przez jedną ósmą finału, a dzisiaj ma wielkie szanse, by znaleźć się w półfinale. A oto składy. Serbia. Bramka Milinkowicz-Savic, dalej Babić, Milenkowicz, Velikowicz, Maksymowicz, Gudelj, Kostić, Żywkowicz, Milinkowicz-Savic, Vlahović, Jović. Francja, Maignan, Upamecano, Saliba, Mendy, Hernandez, Kante, Camavinga, Fofana, Rabiot, Giroud i Mbappé. Teraz widzimy grafikę z tym ustawieniem. Od środka za chwilę rozpocznie reprezentacja Serbii, która osiągnęła w debiucie na Euro największy sukces. De facto jest to występ, który na pewno długo będą pamiętać serbscy kibice. Jeśli chodzi o reprezentację Serbii, to nie wychodziła z grupy ani na Mistrzostwach Świata, a jeśli chodzi o Euro, to w ogóle nigdy nie prezentowała się, nie licząc oczywiście historii z Jugosławią. Jović! I będzie rzut rożny. Luka Jović, napastnik Milanu, już uderzył po raz pierwszy w tym spotkaniu. To było uderzenie niezłe, ale jak widzimy, Mike Maignan jest tutaj bardzo czujny. Gdyby uderzył na dalszy słupek, być może wynik byłby już inny. Maignan dzisiaj jest opaską kapitańską reprezentacji trójkolorowych i Filip Kostić podchodzi do piłki, dogranie w pole karne do Gudeljiego. Będzie teraz jeszcze szansa i mamy bramkę w czwartej minucie, a więc dynamiczne otwarcie ze strony Serbów, a zdobywcą gola Duszan Vlahović. Czternasta bramka w reprezentacji i Serbowie otwierają wynik, tym samym plasując się na uprzywilejowanej pozycji, jeśli chodzi o awans do półfinału. Niesamowity początek w wykonaniu Serbów. Znakomite dośrodkowanie i znakomite wyczucie Vlahovicia. Uderzenie głową na dalszy słupek, jakby posłuchał rad. No i widzimy, możemy się delektować tym strzałem. Najpierw jedna głów, główka, później druga główka już w wykonaniu Vlahovicia. No i będziemy mieli teraz ciekawą sytuację. Zobaczymy, czy Serbowie pójdą za ciosem, czy może nieco się schowają, a tymczasem reprezentacja Francji przypuści kilka ataków. Rabiot, Camavinga, Kante. Wiele się mówiło o tym, że Serbia ma bardzo mocny skład, ale nie potrafi z tego skorzystać. Już odzyskali gracze z Bałkanów. Jović.
Jest Kamavinga, ale wprost do Andrija Żywkowicza, który dzisiaj znalazł się w wyjściowym składzie. Jest to jego pięćdziesiąty jubileuszowy mecz w narodowych barwach. Na co dzień występuje w Paoku Saloniki, jak zresztą znaczna część Serbów, a teraz Jović. Ale to uderzenie oczywiście nie na tyle groźne, by przestraszyć Maignan. Rabiot, Kanté, do Ferlanda Mendiego, Mendy! Było blisko. Ferland Mendy przed wielką szansą na to, by wyrównać i wydawało się, że może mu się udać doprowadzić do remisu. Rabiot, gramy dalej, tam był wcześniej faul Fofana. Niesamowity dynamizm tego spotkania. Olivier Giroud walczy ze Srdjanem Babiciem, ale obrońca Spartaka Moskwa jednak tym razem górą. Żywkowicz. Babić. Górna piłka do Sergeja Milinkowicza, Savicia, znowu Duszan Vlahović. Vlahović i dwa zero! A więc dziewiętnasta minuta i Serbowie poszli za ciosem. Mamy już prowadzenie bardzo pewne. Ta reprezentacja dzisiaj prezentuje się fantastycznie. Pogubieni totalnie trójkolorowi. Duszan Vlahović dzisiaj ma zdecydowanie swój dzień. Uciekł Salibie, Hernandezowi, Upamecano próbował jeszcze wślizgiem ratować sytuację William Saliba. Ale proszę, jak poszli za ciosem. Tutaj Sergej Milinkowicz-Savić zgrywa głową. Później uwolnił się spod opieki obrońców Duszan Vlahović. Zdecydowanie to jest piękne spotkanie. osiemnaście minut gry za nami. Już na tablicy wyników dwa do zera. Co będzie się działo dalej? Kanté. No pewnie nie będziemy mieli dzisiaj dogrywki. Mendy. Przypomnijmy, że w ćwierćfinale odpadli już Polacy i Słowacy. A dzisiaj kolejny ze słowiańskich krajów rywalizuje bardzo dzielnie i wydaje się, że może awansować dalej. No zresztą prawdopodobieństwo jest ogromne, bo oto znowu Vlahović. Duszan Vlahović do Jovicia. Wybijają na aut Francuzi. Ależ dynamika w ofensywie serbskiej. Vlahović, Jović, to wszystko pięknie chodzi. Maksimowicz.
Maksimowicz po ziemi do Sergeja Milinkowicza-Savicia, Andrija Żywkowicz. Francuzi w defensywie muszą się kryć. Nie pozwalają na wiele Serbowie. Maksimowicz, Milinkowicz-Savić, Jović i Vlahović z hat-trickiem w dwudziestej ósmej minucie meczu, a więc Serbia trzy, Francja zero. Ależ niesamowite spotkanie, któż by się spodziewał? To jest coś nieprawdopodobnego. Duszan Vlahović dzisiaj ze zdecydowanie najlepszym dniem w karierze. On będzie to pamiętał oczywiście do końca życia. Odbita piłka jeszcze od Dayota Upamecano. On to zobaczył i uderzył, zaskakując Mike'a Maignana. Vlahović z hat-trickiem i tym samym on wydaje się być głównym kandydatem do korony króla strzelców, a Serbia, kto wie, kto wie, z taką grą może nawet zwyciężyć Euro. Jugosławia dwukrotnie grała w finale Mistrzostw Europy. Natomiast oczywiście to był zbiór wielu narodów. Dwukrotnie w finale niestety przegrywali. A teraz Upamecano. Mendy. I zobaczymy, czy Francuzi się podniosą. Ferland Mendy do Upamecano. Pół godziny gry za nami, a więc dopiero jedna trzecia spotkania. Tu wiele może się jeszcze zmienić. Olivier Giroud. Giroud! Mamy bramkę samobójczą. Jest jedna bramka dzisiaj w wykonaniu Francuzów, a jednak zaliczono to Olivierowi Giroudowi. I Francja powoli bramką kontaktową próbuje się podnosić, ale będzie ciężko to odrobić. Popatrzmy na tę akcję graczy z Francji. Olivier Giroud uderzył. Nemanja Gudelj próbował zatrzymać ten strzał. A i tutaj Olivier Giroud przeskakuje w geście radości ponad Milinkowiciem Saviciem. Być może gdyby Gudelj nie dotknął tej piłki, to nie wpadłaby do siatki, ale jednak jak widzimy nie jest to zaliczone jako bramka do własnej siatki, tylko jest to zaliczone jako bramka Girouda. Żywkowicz, Milenkowicz, Velikowicz, do Kosticia na lewe skrzydło. Zdecydowanie mamy najciekawszą pierwszą połowę, jeśli chodzi o Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Fofana, Hernandez, Yusuf Fofana, na, y, pomocnik A S Monaco, dwadzieścia jeden meczów w kadrze, trzy gole do tej pory. Posiadanie piłki na korzyść Serbów. I teraz Kante.
Doświadczony już piłkarz, trzydzieści trzy lata, dośrodkowanie do Girouda, łapie to Wania Milinkowicz-Savic. Goalkeeper występujący na co dzień w Torino, dziewiętnaście meczów, dzisiaj jest dwudziesty jubileuszowy jego występ w kadrze. Żywkowicz nieopatrznie podali do rywali Francuzi, piłka do Jovicia, Luka Jovic! Luka Jovic z niezłym strzałem, ale nie pokonał Maignana. Rzeczywiście bramkarz Francji dzisiaj nie jest wybitnie dysponowany, ale tym razem zachował się naprawdę skutecznie. Wybił piłkę na rzut rożny. czterdziesta minuta. Filip Kostić. I dogranie do Sergeja Milinkowicza Savicia teraz. Zwinnym chwytem niczym łasica Mike Maignan zażegnuje niebezpieczeństwo. Jest Saliba. Do Mbappé. Dzisiaj Kyliana Mbappé praktycznie w ogóle nie obserwujemy przy piłce. Ferland Mendy. On miał jedną niezłą akcję, kiedy mógł zdobyć bramkę. Camavinga. Rabiot. Otwarty futbol, to może się podobać. I Srdjan Babić. Do Milinkowicza Savicia. Przechwytuje Francja. Giroud. Rabiot. Mendy. Do środka do Camavingi. Ma on do kogo zagrać. Olivier Giroud. Giroud. Mendy. Dwie minuty doliczonego czasu gry i będzie jeszcze rzut rożny. Będzie rzut rożny, ale ten mecz może być najciekawszym spotkaniem Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery i może długo jeszcze być wspominany. Rabiot. Spokojnie. Dogrywa w pole karne. Wybijają Serbowie. I koniec pierwszej połowy. Hat-trick Vlahovicia plus jedna bramka Oliviera Giroud. W ciągu dwudziestu ośmiu minut meczu mieliśmy cztery gole. Serbowie w świetnych nastrojach schodzą do szatni. Natomiast Francuzi oczywiście chcieliby o tym meczu zapomnieć. siedem strzałów na bramkę, sześć celnych Serbia, dwa strzały na bramkę, jeden celny po stronie Francji. Pytanie, czy ten strzał Girouda był zaliczony jako celny, bo chyba jednak jako niecelny, bo ta piłka raczej nie zmierzała w światło bramki. Camavinga. Upamecano. Camavinga. I przerzut teraz na prawą stronę boiska do Theo Hernandeza. Kylian Mbappe! Mbappe! I próbował jeszcze dobijać, ale wepchnął się tuż przed niego jeden z serbskich piłkarzy. No to jest naprawdę akcja godna finału Mistrzostw Europy i cały mecz. A ta zwinność plus trochę szczęścia tutaj w postaci słupka u Milinkowicza Savicia także dodaje emocji temu widowiskowi. No, pytanie, czy on byłby w stanie to wyłapać, gdyby leciało w światło bramki.
Camavinga do Girouda. Teraz szansa z rzutu wolnego dla Francji, ale odzyskali Serbowie. Mendy. Ferland Mendy. I znowu gracze w czerwonych strojach. Vlahović. Jest Fofana, Hernandez. Kylian Mbappe, Rabiot. Camavinga. Znowu Srdjan Babić, czyli dzisiaj ostoja defensywy serbskiej. On prezentuje się kapitalnie. Przechwytuje Francja. Próba podania do Girouda, ale jest Srdjan Babić. Milinković-Savić. Do Milenkowicza, gracza Fiorentiny dzisiaj. Już pięćdziesiąty ósmy występ w kadrze, co czyni go jednym z najbardziej doświadczonych piłkarzy na boisku. Upamecano. Ferland Mendy. Do środka obrony do Williama Saliby. Teraz Hernandez. Dość spokojnie Francuzi odpoczywali przez moment, ale chcą ruszyć szybką kontrą. Milenković spokojnie, tym razem Serbia wycofał do Wani Milinkowicza Savicia. Jest Jović. I w środkowej strefie Camavinga odzyskuje piłkę. Olivier Giroud. I gdyby to wpadło, to mielibyśmy naprawdę piękną bramkę, ale będziemy mieli jeszcze za chwilę rzut rożny, który także jest niewątpliwie jakąś nadzieją dla Francji. Możecie się w komentarzach pochwalić, komu kibicowaliście w tym spotkaniu. A teraz będzie rzut rożny. Pytanie, czy będą jakieś zmiany na tym etapie? Jednak bez zmian. Rabiot krótko do Mendiego. Mendy próbuje odnaleźć Oliviera Giroud. Jeszcze było przewinienie. Zaraz zobaczymy. Ale najprawdopodobniej będzie to rzut wolny, bo nie widać było nigdzie z tej kamery, aby w polu karnym coś się wydarzyło niewłaściwego. Powstrzymanie przez Gudeljiego. On dzisiaj z opaską kapitańską. Podobnie jak Kostić, prezentuje się po raz sześćdziesiąty piąty w narodowych barwach. No i Kylian Mbappé. sześćdziesiąta trzecia minuta, Mbappé dogrywa do Rabiota. Jest tam jeszcze Fofana, ale on nie dobiegnie do piłki, bo szybszy jest Velikowicz, Duszan Vlahović. Jović już biegnie do przodu Vlahović, aby ustawić się na lewej flance, aby być za chwilę gotowym do strzału. Olivier Giroud, mimo upływu lat wciąż świetny. Kylian Mbappé i mamy drugą bramkę dla Francji w sześćdziesiątej szóstej minucie. A więc odrabia Francja. To już nie jest bramka honorowa, to jest bramka, która pozwala im rywalizować z Serbami niemal jak równy z równym. Niemal, bo wciąż brakuje tej kropki nad i w postaci trzeciego gola. Ale naprawdę akcja w wykonaniu Girouda i Mbappé znakomita. Nie miał szans w pojedynku szybkościowym Milenković z Kylianem Mbappé.
No teraz będziemy mieli niewątpliwie zmianę. Za późno zainterweniował Milinkowicz-Savić. trzy do dwóch. Jak tak dalej pójdzie, to być może będziemy mieli jednak dogrywkę. Gudelj. Sporo wolnego miejsca w środkowej strefie do rozegrania piłki. Milinkowicz-Savić. Przechwycili Francuzi ten mecz. Naprawdę niezwykle dynamiczny, jak żaden inny na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Rabiot do Theo Hernandeza. Trochę na dobieg. Dogranie do Girouda. Wybijają Serbowie. Andrija Żywkowicz. Maksimowicz. Ferland Mendy. Camavinga. Rabiot. Giroud. Ponownie Camavinga rozciągnął blok defe ofensywny. I Fofana, czy będzie z pierwszej piłki uderzał? Tak jest. Ale Milinkowicz-Savić nie zaspał przy tej interwencji. Znowu Francja, Hernandez. Teraz Serbowie już się tylko bronią. Milenković. Veljković. Muszą się pilnować, aby nie popełnić jakiegoś błędu. Aż czterech Francuzów przy pięciu obrońcach, a z jednym wsparciem w postaci pomocnika po stronie graczy z Bałkanów. Fofana, Mbappé, Rabiot w tym tercecie i dogranie do Mbappé, ale łapie to Milinkowicz-Savić. Tercet Rabiot, Giroud, Mbappé dzisiaj robi naprawdę świetną robotę, ale zaspali nieco Francuzi na początku meczu. Spalony Girouda. Gdyby nie ruszył tak w czas do piłki, to być może znowu mielibyśmy jakąś bramkę. Duszan Tadić wchodzi zamiast Andrei Żywkowicia. Gracz PAOK-u Saloniki dzisiaj jest przeciętnym spotkaniem, a Tadić po raz kolejny wchodzi na boisko jako zmiennik. Ale już sporo mieliśmy takich sytuacji, jak chociażby ta, gdy wszedł Niklas Füllkrug, super rezerwowy z Niemiec. Gdy ci zmiennicy dawali naprawdę sporo i gdy strzelali te decydujące bramki. Vlahović, Nemanja Gudelj do Kosticia, ale czy on będzie w stanie sięgnąć do tej piłki? Fofana, Magnon, Olivier Giroud. Ostatnie dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Gudelj, Filip Kostić na lewej flance, gracz Juventusu. Oni się doskonale znają z Vlahoviciem. Obaj występują przecież w Juve. Saliba, Camavinga.
Francuzi próbują teraz spokojnie budować akcję. Na pewno nie chcą stracić czwartej bramki, ale także i powinni chyba nieco przyspieszyć. Przyspieszyli, jest Rabiot. Ale piłka wybita przez Serbów na aut. Tutaj będzie jeszcze zmiana. Mijajlowicz zastąpi Nemanja Maksimowicza i Tchouaméni u Francuzów. Fofany. Była szansa na uderzenie. Jeszcze Kanté. Tchouaméni. Giroud. Mijajlowicz. Sporo tutaj kotła. Blisko pola karnego. Rabiot. Zderzenie. Mendy. Ferland Mendy już bardzo mocno zmęczony. Jest Tchouaméni. Mbappe na spalonym. Zobaczymy. Zbyt szybko ruszyli do piłki Francuzi. I teraz widzimy kolejną zmianę. Ferland Mendy zejdzie, wejdzie Lucas Hernandez. Po dwa faule, licząc oczywiście łącznie z tymi spalonymi. No de facto Francja fauli jako takich nie miała. Miała tylko dwa spalone, trzy minuty doliczonego czasu gry na tablicy, a teraz Francja. Mbappe do Hernandeza. Decydujące o być albo nie być Francji na tym Euro. Minuty, Rabiot. Tchouaméni, Theo Hernandez ma do kogo dograć w polu karnym. Już Serbowie ustawili się. Jeszcze będzie ostateczny rzut wolny. Mbappe, Hernandez, Tchouaméni i Serbia. Aurelien Tchouaméni, Hernandez i Giroud, ale zmarnował tę sytuację. Rabiot. Powstrzymani Francuzi jeszcze walczą czysto, wślizgiem. dziewięćdziesiąta siódma minuta, gramy dalej. Będzie rzut wolny dla Francji po raz kolejny. Teraz to już chyba ostateczna szansa na to, by zremisować. Gudelj wściekły na arbitra za tę decyzję. Niemniej jednak zahaczył tam ewidentnie jednego z Francuzów nogą. I teraz Kylian Mbappe. Albo będzie bohaterem Francji, albo nie będzie. Trafił w mur. I koniec meczu, a więc Francja, główny kandydat do końcowego triumfu, żegna się dzisiaj w meczu. Serbia pokonuje swoich rywali trzy do dwóch, a można powiedzieć, że był to mecz Vlahović kontra Francja. Kapitalny mecz Duszana. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, kciuka, do napisania komentarza, do dołączenia do serwera, do którego link jest podany w opisie, a teraz powtórki i później statystyki. Do usłyszenia.